Widzę, że przy ekranie już zgromadzili się wszyscy fani gamingu spod znaku siódmej generacji, zatem możemy zaczynać kolejny przegląd gier na konsolę PlayStation trzy. Zazwyczaj z grami komputerowymi kojarzą nam się strzelające do wszystkiego przekokszone kafaro habany. Dziś natomiast sprawdzimy, jaki wkład w gamingowy półświatek ma płeć piękna. Mili Państwo, przedstawiam pierwszą grę, w której sterujemy ludzikiem identyfikującym się jako osoba żeńska. Oto Venetica. To jest takie action R P G z panią babą w roli głównej. Protagonistką jest córka pana śmierci, który strzeże równowagi w takiej szesnastowiecznej, powiedzmy, Wenecji. Sprawy zaczynają się komplikować, kiedy kończy się jego kadencja, a wybrany następca, czyli inny pan śmierci, za nic ma prawo i sprawiedliwość. Po głowie chodzi mu wyłącznie chaos i zagłada. Pewnie w życiu nie przyszłoby wam do głowy, że jedyną osobą mogącą zapobiec władzy tyrana jest nie kto inny jak córka miłościwie do niedawna panującego. Co więcej, dziewczyna to nie byle labadziara, lecz istota o pozaziemskim pochodzeniu. Co prawda dopiero dowiedziała się o swoich mocach, więc tym bardziej będzie miała czego się uczyć, eliminując wrogów stojących na drodze do wyzwolenia. Jak już wspomniałem, pani baba dysponuje magią, ale żeby tradycji stało się zadość, potrafi także przyciąć mieczykiem oraz przywalić z młota w myśl turbosłowiańskiego przysłowia, że bez młota pies kota nie wyłomota. Niestety za grę odpowiedzialne jest studio Deck trzynaście i nie bez powodu użyłem wzmocnienia, bowiem internety twierdzą, że podczas procesu tworzenia Venetiki nie mieli oni żadnego doświadczenia w tym gatunku. To oczywiście wyraźnie odbiło się na efekcie końcowym. Gra wyszła niedopieczona, z błędami i rozwiązaniami, jakich nie odważyłby się zastosować ktoś, kto na action R P G zjadł zęby. Mimo tych wszystkich wad pochwalono grę za klimat podobny do Fable. Co ciekawe, po latach oprócz opinii, że tak niedorobiona gra w ogóle nie powinna ujrzeć światła dziennego, pojawiają się także sugestie, jakoby Venetica była jedną z najbardziej niedocenianych gier na P S trzy. Czy tak jest w istocie? Nie wiem, nie znam się, ale zawsze gorąco zachęcam, by sprawdzić to samemu. Historia już nieraz pokazywała, że nawet gówniana gra może się podobać. I to nawet bardzo. Ciekawe, czy słuchają tego jacyś fani Gothica. Czas zapoznać się z naszym egzemplarzem. Pudełko na pierwszy rzut oka to takie, powiedziałbym, cztery na pięć, ale jak się człowiek przypatrzy, to więcej jak trzy dać nie może. Okładka w sumie całkiem ładna, chociaż z pewnością wasze wnikliwe spojrzenia zarejestrowały te mikrootarcia, spod których prześwituje papier biały jak papier. Innych wad nie zauważyłem, ale te w zupełności wystarczą, żeby zepsuć zbieraczowi dzień.
Trudno, zaglądamy do środka. Instrukcji można przyznać nieco wyższą ocenę. Odejmę jeden punkt, bo jednak do ideału odrobinę zabrakło. Ostatni przystanek na trasie oględzin to płyta. Tu faktycznie nie ma się czego czepić, czysto z wierzchu, a pod spodem równie elegancko. Dla spokoju rzućmy na powierzchnię nośnika wiązkę fotonów i możemy już spać spokojnie. Jednak zanim na dobre zaśniemy w objęciach Morfeusza, zapraszam na tradycyjny grading. No to co, wkraczamy w strefę Janusza i sprawdzamy ceny. Na Allegro używek w tej chwili brak, ale nówkę w folii można dostać za sto dziewięćdziesiąt złotych. Na O L X historia się powtarza, z używanymi to tak średnio, ale amerykańska nówka jest wystawiona za sto pięćdziesiąt pięć złotych. Na Vinted ta sama kopia i ten sam sprzedawca, ale różnica w prowizji i kosztach wysyłki sprawił, że jest drożej o złotówkę. Prawilnych używek niestety brak. Biało-orzełkowy cex również pokazuje braki magazynowe. Dopiero w Wielkiej Brytanii sytuacja się poprawia, chociaż trudno mówić o atrakcyjnych ofertach. Za używkę trzeba zapłacić sto czterdzieści złotych i jest to wydanie N T S C, natomiast kopię palowską znalazłem za czterdzieści dwa funty, czyli ponad dwie stówki. To nie do końca przekłada się na sprzedaż, bo po włączeniu filtra tylko sprzedane okazuje się, że Venetica schodzi pomiędzy sześćdziesiąt a osiemdziesiąt złotych. Na tle tej listy mój zakup zdaje się być zdecydowanie najbardziej atrakcyjny. Jak widać, gra wciąż bywa do upolowania w dobrej cenie, ale trzeba być cierpliwym i regularnie sprawdzać oferty. Myślałem, czy aby nie postawić na półce Venetiki obok Blades of Time, ale po chwili namysłu stwierdziłem, że lepiej jej będzie obok serii Risen. No dobrze, idziemy dalej. Nie będzie dużym zaskoczeniem, ani spoilerem też nie będzie, jeśli powiem, że kolejna gra ma w sobie żeński pierwiastek. Ale zanim zobaczycie, co to jest, musicie cierpliwie znosić moje użeranie się z drugą paczką. Moi drodzy, nie ma co przedłużać, bo za chwilę zrobi się ciemno. Oto Untold Legends Dark Kingdom. Widząc okładkę, od razu pomyślałem sobie, że to będzie kolejna doskonała pozycja do odcinka traktującego o grach, w których ludzikiem, co chodzi i bije, jest kobieta. A tymczasem błąd, bo Królestwo Ciemności nie jest wyłącznie nastawione na sfeminizowaną rozgrywkę. Do wyboru mamy także chłopskie postacie, a reklamowana na okładce pani jest tylko jedną z trzech do wyboru. A gdy spytacie, po co wybierać, wtedy ja odpowiem, że krainą zawładnęły złe moce i dobry król stał się tyranem. Jedynym ratunkiem są wspomnieni trzej herosi, którzy właśnie wrócili z dalekiej wyprawy i wielce zaskoczyło ich to, co zastali w ojcowiźnie. Dlatego nie ma co czekać, trzeba wziąć w łapy oręż i zaprowadzić pokój, jak każe giereczkowy obyczaj. Gra łączy w sobie cechy dungeon crawlera i hack and slasha, przy czym to wszystko jest spięte w bardzo ciasne ramy.
Temat jest raczej prosty, do obczajenia bez zbędnej filozofii. Chodzimy po liniowych poziomach, bijemy, zbieramy lód, ulepszamy ludzika. W międzyczasie pojawiają się przerywniki fabularne, ale nie ma sensu, żeby zagłębiać się w fabułę, która raczej powiela standardy niż kreuje rzeczywistość. Trochę pograłem i nie ukrywam, początkowo byłem pozytywnie zaskoczony tym, co dzieje się na ekranie. Grę wydano mniej więcej na premierę konsoli, więc polubiłem ten estetyczny vibe przypominający PlayStation dwa, ale niestety po kilku godzinach miałem wrażenie, że widziałem już wszystko. Po wejściu na Metacritic moje spostrzeżenia okazały się zbliżone do branżowych opinii, co w liczbach przełożyło się na jakieś sześć na dziesięć. Za pełną premierową cenę chyba raczej nie było warto wchodzić do Królestwa Ciemności, ale po latach za dwie dychy, dlaczego nie? Nie jest tajemnicą, że egzemplarz, który za chwilę wam zaprezentuję, zakupiony został w tej drugiej opcji i szczerze mówiąc nie żałuję i wam również polecam. Jeżeli ktoś czeka, aż w końcu wyjmę z opakowania potrzaskane pudełko, to będzie musiał jeszcze trochę poczekać. To tutaj oto, poza wszechobecnymi drobnymi rysami, jest całe i zdrowe. Okładka natomiast kłuje w oczy perfekcją przywołującą na myśl dzień, w którym opuściła drukarnię. Wszystko tak jak trzeba, a może i nawet lepiej. Kąty proste niczym miecz przeszywający trzewia zastępom orkaczy. Zanurzmy się w otchłań mrocznego królestwa. Manual nie wygląda na jakoś szczególnie eksploatowany, całkiem przyzwoicie błyszczy się pod światło. Moją uwagę zwróciły minimalnie przytępione rogi, ale naprawdę tak tylko ino ino no no no. Pora skierować wzrok na płytę. Nie znajduję w niej żadnej winy i wciąż nie mogę wyjść z podziwu, a po przewróceniu krążka na drugą stronę zachwyt nie maleje. Jednakże pełnia szczęścia przychodzi dopiero wraz z informacją, że lakier na jego powierzchni po osiemnastu latach wciąż pozostaje w pełni integralny. A skoro wszystko jasne, przechodzimy do tradycyjnego gradingu. Tym razem rynek wtórny będzie raczej łaskawy. Zaczniemy od Allegro, gdzie grę można nabyć za dwadzieścia dziewięć złotych. Na O L X-ie już tak różowo nie jest, ale jak chcecie taniej, to coś bez manuala zawsze się znajdzie. trzydzieści cztery złote na Vinted to jeszcze nie tragedia, tym bardziej, że w ceksie biało-czerwonym jest nieco drożej. Jakby co, z pomocą przychodzi ceks brytyjski, ale w tym przypadku najlepszą opcją do nabycia gry zdaje się być eBay. Mniej więcej po trzydzieści złotych Dark Kingdom zazwyczaj sprzedaje się tamże. Mnie udało się wypatrzyć Królestwo Ciemności za złotych dwadzieścia dwa. To jest całkiem przyzwoita cena, choć pamiętając, że kiedyś to było, ktoś, kto kupił grę w okolicach dwa tysiące siedemnastego roku, mógłby stwierdzić, że przepłaciłem. Za chwilę gra wyruszy w ostatnią podróż na półeczkę, gdzie spocznie obok jej podobnych, a tymczasem na zakończenie wysłuchajcie jeszcze podsumowującego bełkotu.
Dzisiejsza prezentacja w założeniu miała pokazać możliwości płci pięknej, bo kto niby powiedział, że ratować świat od zagłady może wyłącznie turbo przekokszony ultraharpagański kafar. Takich gier na P S trzy jest kilka i jakieś już były prezentowane na kanale, zatem można powiedzieć, że dziś dorzucamy kolejny kamyk do babskiego ogródka. I to by było wszystko. Panie proszą panów do tanga, z którego nie wszyscy wyjdą żywi, a ja zapraszam na kolejny odcinek za tydzień. Trzymajcie się, udanych giereczkowych łowów po dyszce za sztukę. Cześć! Wypada jeszcze sprawdzić, co dzieje się na półeczce. czterysta osiemdziesiąt sześć tyle cyfrowych dzieł popkultury leżało na niej do tej pory, ale kiedy przyjechały panie, jest ich już czterysta osiemdziesiąt osiem i tylko dwunastu gier brakuje, by domknąć magiczną pięćsetkę.